Dzień dobry, witam was, z tej strony Nubek. Jesteśmy dzisiaj znowu w Fish, tak, jesteśmy w Fishach, będziemy łowili rybki, ale się będziemy łowili rybki trochę inną wędeczką. Taką wędeczką ładną, no, zdobyłem taką wędeczkę, ale jak ją zdobyłem, to zobaczycie na odcinku Urobka, jak go doda, to wtedy dam linka pod spodem, to w komentarzu może gdzieś przypnę czy coś. I przy okazji też tego, chciałbym też zobaczyć moje statki, no. Ponieważ mamy też taki stateczek też, co nie taki, o, sobie załatwiliśmy. Jak z Robkiem graliśmy, to takiego sobie zmontaliśmy, kurde, fajnego pontona. Lecimy na tą wysepkę, co ostatnio byliśmy, takie fajne rybki łowiliśmy i zobaczymy, kiedy będziemy teraz łowili, bo jeszcze ani jednej rybki nie złowiłem tą wędką. Znaczy ani jednej rybki na takich właśnie wodach specjalnych, więc zobaczymy, co będę łowił ciekawego. Chyba na Wielkim Rafinie to było, prawda? Te fajne wody. No dobra, zobaczymy na Wielkim Rafinie. I połowimy, zobaczymy, co dzisiaj wyłowimy, może wyłowimy jakiegoś, nie wiem, megalodona albo coś, nie no, wątpię trochę, ale fajnie, było coś fajnego dużego wyłowić, nie powiem, że nie. Ja bym to nie narzekał. I stój. I zobaczmy, co będzie w tych wodach ciekawych z tą wędką nową. Łodzia! Niesamowite, dobra. Aha, to samo jest, mi się wydaje. O, teraz się łatwo to... Jak się łatwo teraz tym przesuwa, jejkuś. Bez porównania ta wędeczka jest. To samo to jest, to zawsze miałem. Halo. Ja się nie zgadzam, to coś fajnego. <laughs> Ja nie po to taką wędkę sobie zmotałem fajną. Żebyście nie nazywali te same takie pierdziochy, takie te płaszczkowe. Ale fajnie się nią, kurczę, obsługuje tą wędkę, tak przyjemnie. Ale same płaszki łapie, co to ma być te płaszki? Ja chcę coś nowego, coś fajnego chciałem. Ej. Może tu będzie coś lepszego? A jak nie, to powinien gdzieś indziej, no bo tak to ja myślałem, że to mi coś da ta wędka więcej trochę. Może powinienem jakąś przynętę założyć sobie w sumie. To nie głupie. O, Merlin przynajmniej jest. No to mi przynajmniej coś jest warty. Co to za muzyka? Czemu muzyczka grała? Właśnie z wysyłka mutacji większe o 15% zwiększone. Uuu, prędkość pania zwiększona o 15%. No to dobra, to łowimy, zobaczymy, co wyłowimy ciekawego. A nie, to jest ta rybka, okej, ta fajna, to jest tuńczyk, okej. Ale mi się nie podoba, chciałem coś fajnego, nowego łapać, halo. Chyba musimy gdzieś indziej pójść, mi się wydaje troszeczkę. Pójdziemy na jakąś inną wodę zaraz chyba, wiecie? No, chodź, chodź, rybka. Up, ale idziemy. No dobra, idziemy gdzie indziej, bo tu są te same rybki, co łapaliśmy już. Może na tej wyspie Snowcap może coś będzie innego. Może tam popłyniemy sobie, no zobaczymy, co tam będzie ciekawego. A tu co jest? Jakieś takie fajne jest coś, zobaczymy, co to jest. Jest coś fajnego? Dzień dobry! Jesteśmy przy łuku. Wyciągamy wędeczkę i łowimy. I siapa! O, beczka. Ale po co mi beczka w sumie? Beczka ma tylko pieniądze, co nie? Albo może będzie te szybki chyba też jakieś. Zobaczymy. 15 kilo beczka, to mi się wydaje, że nie będzie nic specjalnego takiej beczce malutkiej. Biały bas. A to jest nowa ryba dla mnie. Aha, dobra, nieważne. Ech, smutno mi. Myślałem, że coś dobrego znalazłem, coś fajnego będzie, a tu nic nie ma. Snowcap.
A może na starożytną wyspę? No zobaczymy na starożytną wyspę pierw. Bo mi się wydaje, że kto jest bliżej w ogóle? Wydaje mi się, że obie są tak samo daleko. Wiecie co, chyba mi się wydaje, że ogólnie najlepsza jest wyspa Hatana, na której byłem właśnie przed chwilą. Tam właśnie sobie łowiłem te rybki, te kolorowe fajne. Bo one to jednak przynajmniej coś są warte, co nie? Ale mogę się mylić, nie wiem, co to jest? A to jest ta kreska, co tam było tego, że tam orki czy coś płyną chyba tamtędy. No to z Robkiem widzieliśmy. Spróbujemy w wodospadzie złapać może rybę. Może Magikarpa złapie, albo Gyaradosa. Czy ja widzę z tego gwiazdę? Nie mówcie, że mi, że jak po prostu gwiazdkę złap. Okej. Dobra, wysiadamy tutaj, idziemy sprawdzić, co tu jest ciekawego na tej wyspie. Co to? O, gdzie? Co się dzieje? Halo! Jak nam to rzuciło? O, tu też są jakieś dziwne wody. A może tam coś będzie wyżej? Zobaczmy, bo ta woda mi się nie wydaje, żeby miała coś mogła mieć dobrego. Chodźmy tutaj. Uhuhu! O, daleko, wysoko już jestem, co nie? Na samą górę. Ej, dajcie jasno, że... No, dziękuję. <laughs> Chciałem powiedzieć, żeby dali, żeby jasno było, ale to dosyć posłali. Dobrzy ludzie są. Nie widzę nic, żeby wyżej móc wyjść. Oj, oj. Kraken w Atlantydzie! Na Atlantydę musimy iść szybko! Ludzie, zbieramy się na Atlantydę. Nawet nie wiem, czy ja to wiem, gdzie to jest, ale i lecimy wszyscy. Nie no, żartuję, co ty, na Krakena się na tym rzucą, bo Kraken to by mnie pewnie chrupnął w 3 sekundy na mojej kurcie, na moim pontonie. Więc to nie wiem, jaki Kraken jest ciężki, bo ja wędka ma jakąś tam wagę, co nie? Może wyciągać rybak. A na razie to akurat jakieś takie pierdy małe łowię, więc ja nie mam problemu zbytnio z tego. Z wodospadu skoczymy. Hihi. Dawaj, skaczemy. Puuu. Ui, fajnie. Dobra, idziemy tą mroźną wyspę zobaczyć. Co? <gasps> Poczekajcie, bo to są chyba orki. Poczekajcie, czekaj. Bo to może znaczyć, że mogę złowić orkę chyba. Zobaczymy. Nie, poczekaj, to poczekaj, mam pomysł, bo one takie dosyć wolne są. Więc zobaczymy, czy jak tak się przybliżę do nich trochę. Opa! Orki! Łapcie, ale łapcie się do mnie, nie uciekajcie ode mnie! Ten gościu na orce płynie? Poczekaj. Opa! Muszę się obrócić! Szybko, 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 szybko. Opa, opa. Nie wiem, czy mi się udało, czy nie. Chyba wątpię. Tak jakieś tylko pierda małego złowię. Dobra, nieważne. O ojejkuś! Jak ty, chłopie, lecisz na tym? Powiedz mi. Ja bym też chciał. Mogę na nich wejść? Opa. Nie mogę! Nie mogę na niego wejść. Nie wiem, czy ja dobrze w ogóle robię, ale chcę próbować. Nie poddam się tak łatwo. Rybka! Nie uciekaj ode mnie. O Merlina chyba łapię. O, ty poczekaj, ten jest cięższy jakiś. Merlin. On mi tak zaszalał od razu moją wędką.
A to jest miecznik po prostu. O dobra, miecznika złapaliśmy. Dobra, ale to nie jest to, co ja chciałem. Ja chcę tego wieloryba czy coś, to jakieś wieloryby. Trzęsiemy, trzęsiemy. Trzęsiemy szybko, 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 trzęsiemy. Coś chyba jest. Oj, oj. Coś się... Oj, ale się wyrywa. Oj, oj. Co to jest takie ciężko strasznie? O, o, o. No dawaj, proszę, złap się, to jest coś fajnego. Proszę, proszę, rybka. Rybka, nie baw się tak ze mną, nie baw się tak ze mną. Co ja złapałem? Co ja złapałem? Magiczne nici jakieś dziwne? Chciałem coś fajnego, chciałem tego wieloryba złapać na jakieś magiczne nici. Po co mi magiczne nici? Wielorybek, złap się, proszę. Wieloryb, złap się na to. To coś fajnego, no dla ciebie, no złap się, wieloryb, nie bądź taki. Cholipcia. No, poczekam tutaj, bo są te wielorybowe chyba tutaj. Bo wcześniej były chyba orki, co nie? O, ty zakończą migrację wieloryby. To ja nie chcę tak, żeby zakończyły, muszę nawrócić troszeczkę. Muszę być trochę szybszy. Acia! Niesamowity rzut to był, widzicie? Niesamowity rzut, więc teraz proszę wielorybki, złapcie się. No dawaj, co to jest? To nie jest wieloryb na pewno. To coś łatwego jest. Szybko, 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 nie ma czasu, nie ma czasu. Muszę łapać szybko. Trząśniemy, trząśniemy, szybko. Nie wiem, czy to jakiś gościu łapie te ryby, czy on jest po prostu jakiś NPC-kiem, czy jakiś bug jest na nim. Dawajcie. Nie, to pewno nie jest wieloryb. <laughs> Chciałem wieloryba. Ostatnia szansa moja, ostatnia moja szansa jest pewnie. Nie! Nie zdążyłem, widziałem to. Tyle radości na nic. Myślałem, że wieloryba złapię. A tu nic. Zero wielorybów dla mnie. Obfitał... O, z jakieś tego... Łososie chińskie. Ale ja nie chcę łososie chińskie, to coś fajnego! Nie zwykłe rybki, albo wieloryba z zwykłych rybek jak już. Dobra, jesteśmy przy łososiach chińskich. Zobaczmy, ile są one warte. Są jakieś fajne, czy nie fajne? Łososie chińskie! A to was złapać sobie jakiegoś łososika, albo wieloryba, albo orkę, albo krakena. No nie, to też jakaś łatwa rybka, też w ogóle się nie wyrywa. A to właśnie co jest w ogóle to wyrwałem jakiegoś fajnego, bo coś fajnego mi się złowiło jednego, co nie? A to jest to, co ja złowiłem chyba. Uuu, ale dziwna, jaka cieniutka, <laughs> jak papier. Wiecie co? Wrócimy na tą wyspę Snowcap i w sumie sprzedam sobie te ryby pierwsze wszystkie i zobaczę, ile w ogóle są warte, czy w ogóle może się jednak opłaca łowić te łososie czy coś.
A ja po prostu mam takie, że takie nie są takie duże, fajne, więc mi się nie chce, a to może przykładem są pieniądze warte jakieś porządne. A wyspa Snowcap nie jest, chociaż tam była chyba. Dobra, nie, chcę Snowcap sobie zwiedzić, bo jestem ciekawy tej wyspy Snowcap. Może coś tam nawet będzie w niej, nie wiadomo, ale w sumie to ja nic nie wiem o tych wyspach ani niczym. W sumie mało rzeczy tutaj wiem. Ja taki prosty, początkujący rybaczek tylko. A nuż może coś tu jest fajnego. I dzień dobry. I chciałbym sprzedać moje rybki. Tylko tyle. A czemu to tutaj nie mogę? A nie mogę tej rybki sprzedać? Mogę sprzedać tą rybkę? 2500! Uuu, to ładnie. A co wy tutaj macie ciekawego w ogóle? Pokażcie mi. Poczekaj, czekaj, bo tutaj coś widziałem. Ja tam widziałem chyba jakiegoś szkieletora, mi się wydaje, tak przypadkowo, mi się tak w ekran zrobił. Dobra, nie wnikam. Co to jest ciekawego macie na tej wysepce? Są jakieś rzeczy tutaj do połowu, może jakieś fajne łowiska, jakaś dziura. Idę do dziury, może Yeti będzie tutaj gdzieś. Nie wiem, czy to jest jakaś inna woda, czy nie. Zobaczmy. Ecja! Co to będzie ciekawego? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest olbrzymie! Jak ja to mam wyciągnąć? Patrzcie, jak to wolno idzie. Dobra. Dobra, a tu zostaniemy na dłużej, że takie są rzeczy tutaj. Tylko ja nie wiem, czy to radę wyciągnąć w ogóle. O. Spokojnie, rybka, weź się trzymaj tam, gdzie jesteś. Nawet nie wiem, czy ty jesteś rybką do końca, tylko trochę... Nie, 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 nie uciekaj. Nie uciekaj, nie uciekaj, daj, proszę. Nie rób mnie tak, nie rób mnie tak w konia, nie, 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 nie. Co ja złapałem? <gasps> Ja piernicie, jaki to wielkolud jest! Ja chcę jeszcze raz. Jo. Kolejne coś dużego jest chyba. Czy coś specjalnego, bo taki słyszałem ten dźwięk specjalny. O, jednak się wyrywają. Dobra, dobra. Wyrywają się rybki. Co ja złapałem? Patyka złapałem. Patrzcie, kijka złapałem, ale jakiegoś dziwnego kijka, nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzach, po co są te jakieś nicie i te kijki. I wtedy bym mógł zobaczyć ewentualnie, może są przydatne do czegoś. Na razie wszystko trzymam i tak, no bo przecież nie będę wyrzucał ani nic. Co tu jeszcze ciekawego jest? To mi się to podoba. O, skrzynka, a skrzynka to chyba lajtowo, co nie? No, skrzynka to takie nic. Chyba wykorzystałem moje całe szczęście, już mi się coś wydaje. Ale może gdzieś tam dalej pójdziemy. Dobra. Czemu jakaś wyspa mi się tutaj wbiło to? A to jest po prostu wyjście stąd chyba. Coś fajnego poproszę. No, a co to będzie? Coś małego mi się wydaje, że to jest znowu. O!
Coś innego. Jakiś inny kolor ma, więc może być coś lepszego cenowo. Tylko będzie coś dużego, z takiego dużego, dużego jak te właśnie koła marnice, żeby tak poczuć się, że jak coś złapałem fajnego. A tu jakieś są jeszcze, których nie złapałem w ogóle rybki w tamtych chyba. Poczekaj, tak muszę na wszystkich wyspach łowić rybki sobie i tak odkryć powoli. Czyli wygląda na to, że na każdej wyspie można złowić coś dziwnego i fajnego, jak się postara człowiek. Załóżmy tego może krakena. I na krakena złapiemy krakena kolejnego. Zobaczcie, patrzcie. Łodzia! Dawajcie mi krakena. A ciebie już mam, chłopie! Gdzieś na tą przynętę mi się złapałeś fajną. Ej, idź ty. Ej, to co tylko jednego, kurde, daliście mi jednego krakena, żebym się tylko odwalił od was? Zawsze to nowe znalezisko. Dobra, zobaczmy, ile to kosztują nowe rybki, bo może one są naprawdę dużo warte. Ale tego kolosalnego, kurczę, <laughs> patrzcie. <laughs> Muszę sobie chyba zdjęcie zrobić z nim. Do magazynu wędkarstwa zdjęcie takie. Panie sprzedawco, mam dla pana takiego, kurde, chłopa tutaj. Powiedz mi, panie, ile pan za niego mi ten da? 5000 tylko! A mogę ci sprzedać całą resztę? Aha! To nic nie warte są wszystkie inne rzeczy praktycznie. Nie no, idziemy na tę ekspedycję i tyle, bo tutaj to nic nie ma w ogóle, nie podoba mi się. Znaczy dobra, no tutaj squid był fajny, ale no dla jednego squida by tutaj siedział. Chyba nie. Tu znowu coś płynie. Wiecie co, nie, spróbujemy się zapytać, co płynie. Ale tylko raz rzucę tą wędkę, bo nawet nie chce mi się zbytnio próbować, bo jakoś nie wierzę w siebie aż tak. A co tu jest? Też coś jest dziwnego, widzę. Poczekajcie, jakiś dziwny wir tu jest. Muszę go sprawdzić. Halo! Ej, halo! Halo, pomocy! Pomocy! Co mi się stało? Gdzie ja jestem? Gdzie ja wpadłem? Co to jest? Poproszę, nie wiem, co to jest, ale poproszę. Co to za wędka? Nocna wędka, co ty? Siema! Gdzie ja jestem? Aha. A jak się tu mogę wydostać? A, dobra. Czyli to pozwala mi się cofnąć do mojego tego. Czy to? No to mi się pozwala tego wrócić jak coś. Dobra, mogę tu gdzieś coś połowić w takim razie? Mogę na główkę skoczyć? Uhuhu! Dobra, spróbuję zobaczyć, co coś ciekawego. Jejku, się gdzieś tak... Gdzieś w ogóle wrąbałem, to ja nie wiem. Ale fajnie jest to, nie? Zobaczymy, co to jest czegoś ciekawego może chociaż złapać. Otchłani dziwnej. Ecia. Ej, możecie zapalić światło? To nic nie widzę kompletnie. Zgasili kompletnie światło. Tutaj, co ja mam teraz? Nawet nie wiem, co ja łowię. Ej, co to za ryba dziwna? Widzieliście to, jak to szaleje? Co ty robisz? Ej, przestań! Jak ja cię mam zobaczyć, jak takie sobie skoczki robisz? Co to dziwnego jest?
Ale coś... Abys baraskuda, jakaś abysalna. Dobra, no to łapiemy. Bo jak na razie to najlepszy był ten kurczę, no kurczę, ten squidzik mój. On był taki kozacki w sumie, jakby nie patrzeć. Nie mogę mówić, że nie. 5000 to kurczę naprawdę już fajna cena za rybkę. Ale dziwne. Dziwne ryby łowię teraz. A tam to była strasznie agresywna ta pierwsza, ta abysalna baraskuda. Ta paskuda z niej była. <laughs> Co tam jest? Poczekajcie, ty tam coś dziwnego wygląda, tak dziwnie to trochę to. Poczekajcie, chcę zobaczyć. Dzień dobry! Kim ty jesteś? Co to jest? To brama powodzenia do najwyższego. Ooo. Jak nie jestem gotowy? Jak się dostać mogę? A, czyli muszę tutaj cały bestiariusz zebrać. Dobra. A ile tutaj jest tym bestiariusz? Czekaj, jak się nazywa w ogóle to? O, to jest ten chyba. No dobra. Ryba pająk to... Fu, to ja mam rybę pająk w kieszeni! Acia. Złapał orkę ktoś. Sabi złapał orkę. Ja chciałem orkę złapać. No dobrze, ale teraz się zajmuję tym, więc nie będę takiej też wybrzydzał. Tu też mogę coś fajnego się znaleźć, jakieś fajne rybki. Tak więc zobaczmy, czy się tutaj trafi. To jest skrzynka? To jest jakaś skrzynia ze skarbami chyba bardziej już ta. Albo coś źle widzę po prostu trochę. Poczekajcie. No, co to jest? Węglowa skrzynia. Czy to jest tylko węgiel w tej skrzynce, to mi się wydaje? Ej, możecie światło zapalić na górze? Ja jestem, kurde, pod wodą chyba. Ja nic nie widzę, jak tak jest ciemno. Ale to jest ładnie strasznie i tak ta woda tak fajnie wygląda, te takie kryształki czerwone, tylko że ono strasznie ciemno, jak oni się bawią tą pogodą. Mogliby przestać się bawić tą pogodą, to było dosyć przyjemnie dla mnie. Ja nie chcę węgla łapać! To jest chyba kolejny węgiel, mi się wydaje. Z przynętami skrzynka. O, to mi się podoba. Poczekajcie. Poproszę. Mogę użyć? Mogę to użyć? Nie. A też mi dał pieniądze, dobra, nieważne. No cóż, ale to było na tyle w tym odcinku. Tak jak widzicie, mamy krakena. Tutaj trochę posiedzę trochę i... No cóż, ale to było na tyle w tym odcinku. Tutaj sobie posiedzę jeszcze i złapię te wszystkie rybki. Wam pokażę, jakie tutaj połapię rybki fajne. A my się będziemy widzieli wtedy w kolejnym odcinku i może wtedy przez tą bramę przejdziemy, bo coś za tą bramą ciekawego, no. Ale ogólnie mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. I będziemy się widzieli w kolejnym, tak więc do widzenia, cześć i pa pa! Rybka, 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 rybka. Rybka na koniec mi się chce złapać jakaś. Dobra, dawajcie rybkę, daj rybkę, dawaj rybkę na koniec. Kamień.